Cześć widzowie, słuchajcie, przychodzę do was z taką szybką informacją, a mianowicie słuchajcie, pewnie już widzieliście trailer do mojej nowej piosenki Rifiter Początki. To moja pierwsza piosenka jest ogólnie i moja pierwsza i nowa, a bardziej chyba mówi się nowa pierwsza. Dobra, nie wiem, jak to się mówi. Ważne jest dla mnie właśnie to i w sumie pewnie dla was też i ogólnie jest to ważne, że na moim kanale jest już trailer do nowej piosenki Rifiter Początki. I słuchajcie, cała piosenka będzie w czwartek 19 grudnia. Tak więc będzie już to naprawdę za 2 dni. No i słuchajcie co, jeżeli ktoś jeszcze nie słuchał trailera, to niech teraz wbije na kanał i sobie posłucha, ponieważ trailer jeszcze nic tak zbyt dużo nie mówi, ale według mnie piosenka jest fajna. Ogólnie słuchajcie, teledysk do tej piosenki jest nagrany taki, wiecie, domowo, więc nie jest on jakiś taki, wiecie, najwybitniejszy na świecie, jakby mógł po prostu być. Po prostu jest to taki typowy teledysk domowy, coś tam na podwórku, coś tam na wieczór nagrane, jakieś tam niebo, ale co, zobaczcie wszystko już 19 grudnia, więc oczekujcie piosenkę, wbijajcie na trailer i go słuchajcie sobie, słuchajcie, słuchajcie go, słuchajcie, no ja nie mogę, te moje zdania to naprawdę nie mają czasami sensu, no ale dobra, do zobaczenia.